Dzień dobry, z tej strony ja, a to jest to. Chciałem was powitać w kolejnym sezonie, trzecim już Gabsona Kozaka. I w tym odcinku chciałbym zająć się omawianiem wyborów parlamentarnych do Sejmu oraz Senatu w Polsce, w kraju Polsce. I ja bym chciał powiedzieć, że bardzo mi się nie podoba to, że PiS wygrał wybory i ten mały karakan Jarosław Kuński wygrał te wybory, bo ja mogę sobie mówić, co chcę, jest wolność słowa i na przykład nadal nie czaję tego, że niby trochę tam nie szanuję tej wolności, a to, co z tym na przykład ACTA 2 było, to jest jakieś nieporozumienie, bo ja mogę sobie nagrywać filmiki, kiedy chcę i oni mi zabronili, bo ja byłem przez te 10 miesięcy, 11 przypominam w sumie, na wygnaniu, bo ja nie miałem mandat za, dostałem mandat bardzo wysoki i mnie to wtrącili do więzienia za nagrywanie filmów na YouTube'a. Przepraszam bardzo, to są nadal pozostałości. Dobry. Co to jest?
Nie wiem. Gabson! Gabson, uważaj! Agent Tomek, Gabson! Gabson to jest agent Tomek! Konstytucja! Nie! Konstytucja! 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 Demokracja! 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 Gabson! Gabson! Gabson!